Poznajcie Belavio. Mebel w stylu glamour od polskiego producenta Befame. To wyjątkowa propozycja dla osób, które cenią komfort, styl i elegancję. Belavio zachwyca swoim pikowanym siedziskiem, które dodaje mu wyjątkowego uroku i elegancji. Miękkie poduchy sprawiają, że jest nie tylko piękny, ale też niezwykle wygodny, idealny do relaksu i odpoczynku. W Belavio każdy detal jest przemyślany. Nóżki tego mebla można dostosować do własnych preferencji, wybierając spośród siedmiu wyjątkowych kolorów, od klasycznej czerni po elegancki mosiądz. A co więcej, możesz wybrać ich wysokość czternaście lub siedemnaście centymetrów, tak aby mebel idealnie pasował do Twojego wnętrza. Do Belavio jest dostępny szeroki wybór tkanin, dzięki czemu łatwo dostosujesz kolorystykę do swojego stylu i pozostałych elementów wnętrza. Każdy materiał jest starannie dobrany, tak aby wyeksponować designerskie pikowania. Belavio jest kolekcją złożoną z gotowych setów o różnych rozmiarach. Ilość dostępnych opcji jest na tyle duża, aby znaleźć odpowiedni wymiar do każdego wnętrza. Dodatkowo jest opcja sofy oraz narożnika z funkcją spania i pojemnikiem na pościel. Dzięki temu można łatwo dopasować mebel do Twoich potrzeb i dostępnej przestrzeni. Wybierz Belavio od Befame. To prawdziwa perełka, która zachwyca nie tylko wyglądem, ale też najwyższą jakością wykonania. Jeśli chcesz zobaczyć Belavio na żywo, zapraszamy do salonów Eccelent Meble. Znajdziesz nas w Warszawie, Aleje Jerozolimskie dwieście oraz Domoteka ulica Malborska czterdzieści jeden na pierwszym piętrze. Przyjdź, usiądź, poczuj komfort i zobacz, jak Belavio może odmienić wnętrze Twojego salonu. Czekamy na Ciebie!